Nie ma kto jeść. Normalnie pomidory na śniadanie, obiad i kolację. O, ten już waży z pół kilo, to mam murowane. Tu następne. O, a tamte, co teraz są, to one mają też po tak po 40 deko. O, to takie bydle. O, jak moja pięść. Nie wiem, będzie miał też ze 40 do 50, do pół kilo.